Motorynka, jak to było? Zobaczcie, co znalazłem w starych zdjęciach. Moja bratanica na mojej motorynce, późne lata 90. Normalnie łeza się wokół kręci. To zdjęcie przywołało mnóstwo wspomnień, którymi muszę się podzielić. Zacznę od tego, że
Jeszcze gdy chodziłem do podstawówki, to był tam taki Paweł.
no, akurat nie Paweł, tylko Mariusz. Siedzieliśmy na schodach sklepu spożywczego u mnie na wsi i jedliśmy lody, ale Biedronek jeszcze wtedy nie było. No i Mariusz zaproponował, żebyśmy zostali kolegami, normalnie jakby mnie prosił o chodzenie. Ponieważ tak wtedy, jak i dzisiaj, nijak nie potrafiłem być asertywny, przystałem na tę dziwną propozycję i dopiero po jakimś czasie dotarło do mnie, że Mariusz tak bardzo chciał się ze mną kumplować, ponieważ miałem motorynkę. Mariusz był moim kolegą tak długo, dopóki od czasu do czasu dawałem mu się przejechać. Nasza przyjaźń trwała do momentu, kiedy kawał drogi od domu uwalił nam się kondensator. A ponieważ w tamtych czasach nie wystarczyło wejść na internet i zamówić nowy kondensator do paczkomatu, tylko mój tato musiał znaleźć czas, żeby podjechać do miasta, do Polmozbytu, gdzie musiało się zdarzyć, że akurat mieli kondensatory do motorynek, czy jak to się wtedy mówiło, rzucili. Zresztą moja teściowa mówi tak do dzisiaj. Szybko zatem okazało się, że motorynkę czeka dłuższy postój, zwłaszcza że nikt we wsi nie miał pożyczyć ściągacza do magneta. No i równie szybko Mariusz nagle znalazł sobie innych kolegów. Aby nie zanudzać Was technikaliami, powiem króciutko. Start produkcji motorynek Pony nastąpił w fabryce Romet Bydgoszcz pod koniec lat 70. Motorynki wyposażano w silniki produkowane przez fabrykę Dezamet w Nowej Dębie, kolejno o oznaczeniach 022, 023 i 025, pojemności 49 cm3, prędkości maksymalnej około 40 km na godzinę i spalaniu około 2,2 litra mieszanki benzyny z olejem. Pierwszy model, Pony 50M1, charakteryzował się zmianą biegów za pomocą manetki przy kierownicy. Ten model potem zmieniał się jeszcze czterokrotnie. I tak model Pony 50M2, bodajże najpopularniejszy model, ten, który posiadałem również i ja, miał już nożną zmianę biegów, wygodniejszą kanapę, wzmocnione tylne amortyzatory i plastikową zabudowę nad tylnym kołem, która skrywała komplet kluczy naprawczych dzwoniących na każdym wyboju. Późniejsze modele to Pony 50M3, który najłatwiej było poznać po wyoblonych żeberkach cylindra, oraz finalna wersja rozwoju tego Pokemona, czyli Pony 301 z bardzo charakterystycznym prostokątnym zbiornikiem paliwa.
Warto jeszcze wspomnieć o produkowanej na przełomie lat 80. i 90. motorynce Dezamet Stella, która miała osiągi podobne do rometowskiej Pony, ale znacznie bardziej odjechany design. Produkcję motorynek Pony utrzymano aż do początku lat 90., gdy na skutek zalewu rynku tanimi chińskimi skuterami produkcja naszych rodzimych maszyn okazała się nierentowna. To tyle, jeśli chodzi o skróconą historię motorynki, natomiast jeśli chodzi o historię mojej motorynki, to tato kupił mi ją w okolicach roku 1986. Wszystko super, tylko że ja jeszcze wtedy chodziłem do zerówki, wyjadałem kozy z nosa i na chleb mówiłem pep. To dziwne, co zapamiętuje się z dzieciństwa, ale dzień zakupu motorynki pamiętam ze szczegółami. Mama wiozła mnie ze szkoły na bagażniku swojego roweru marki Jubilat, gdy z naprzeciwka nadszedł mój tato idący na jakąś popołudniową fuchę. Powiedział, że w garażu czeka coś tak samo czerwonego jak ten maminy rower. Pamiętam, jak otworzyłem drzwi od garażu i na widok stojącej tam nowiutkiej czerwonej motorynki wpadłem w totalną histerię. I to bynajmniej nie z radości, ale ze strachu, że ja jestem przecież za mały i nie dam rady ogarnąć tego cuda. Zresztą parę dni później moje obawy się potwierdziły, ponieważ jeden z moich szejbniętych kuzynów postanowił udzielić mi lekcji jazdy. Posadził mnie więc na siodełku, wrzucił bieg, odkręcił manetę i puścił sprzęgło. Moja pierwsza podróż motorynką skończyła się po jakichś 30 metrach na rzeczonych drzwiach od garażu. Pamiętam, że darłem się w niebogłosy. Motorynce poza zbitym kloszem lampy w sumie nic się nie stało. Mi zresztą też, oprócz strachu i urażonej dumy siedmiolatka. Natomiast mój tato przekonał się, że faktycznie jeszcze nie czas i motorynka trafiła na parę lat pod ścianę garażu. Dopiero w okolicach drugiej, może trzeciej klasy szkoły podstawowej mój drugi, nieco mniej szajbnięty kuzyn, brat tego pierwszego, zabrał mnie i motorynkę na łąki i cierpliwie, powolutku, krok po kroku wytłumaczył, do czego są biegi, jak działa sprzęgło i przede wszystkim to, czego nie pokazał mi jego brat, czyli gdzie są kurwa hamulce. Załapałem błyskawicznie, więc wkrótce motorynka i ja byliśmy jak Tango i Cash, jak Cyryl i Metody, jak Czuk i Hek. Byliśmy po prostu jak jeden organizm. Odtąd moje życie upływało pod znakiem ciągłego czyszczenia świecy, dolewania selektolu, miksu albo luksu, wiecznie kapiącego kranika i prawej nogi ciągle poparzonej o osłonę tłumika. Sprawdzanie poziomu paliwa odbywało się za pomocą chlupotania na słuch. Do tego brak prędkościomierza z plastikową klapką w miejscu, gdzie ów powinien być. Ponadto uporczywie pękająca linka od sprzęgła oraz kołnierzyk z filcu, który nakładało się na wlew paliwa, Z fabrycznie nieszczelnym korkiem, aby waha nie lała się po nogach. To wszystko są znaki rozpoznawcze motorynki, które bez problemu pozna każdy jej ówczesny użytkownik. Dni po szkole upływały pod znakiem wyścigów wokół wsi ze starszymi kolegami na znacznie szybszych Ogarach i Simsonach. Dawali mi fory, więc zawsze wygrywałem. W jaki sposób? Ano w taki, że wyścig polegał na okrążeniu dość sporego kwartału ulic, przy czym ja, jak tylko zniknąłem za zakrętem, chowałem się wraz z motorynką w krzakach i cichutko czekałem, aż moi oponenci mnie miną, po czym szybko wracałem na linię startu mety, gdzie czekałem na nich z wyrazem triumfu na umorusanej gębie. To były dzikie czasy. Jeżdżenie motorynką po chodnikach jak rowerem to była normalka. Któż wtedy zwracał uwagę, że nie mam świateł, kasku, a nawet tabliczki rejestracyjnej, którą zgubiłem już w pierwszych tygodniach użytkowania motorynki. Raz nawet złapał mnie policjant, czy może nawet jeszcze wtedy milicjant. Oczywiście byłem bez kasku, bez tabliczki, bez dokumentów, z przepaloną żarówką.
Bez pukania. Z brudną ścierką.
W dodatku kręciłem się po terenach kolejowych, na których w ogóle nie wolno było przebywać. Jedyne, co zrobił ów stróż prawa, to kazał zmykać mi do domu, zanim nakopie mi do dupy. Wyobrażacie sobie dzisiaj taką sytuację? Mandat, kurator i napiętnowanie rodziców, że nie pilnują dzieciaka i to w dodatku bez kasku. Afera w sam raz na pierwszą stronę Faktu. Motocykliści mówią, że dzielą się na tych, co mieli glebę oraz na tych, co będą mieli glebę. W tamtych czasach przyjechała do mnie na wakacje moja kuzynka Ewa, która koniecznie chciała się przejechać. Więc ja siadłem na baku, ona na siodełku, wytłumaczyłem jej co i jak i dałem pokierować. Niestety na rozwidleniu dróg Ewa zbyt długo zastanawiała się nad wyborem kierunku, po czym gdy zorientowała się, że jest już za późno, po prostu zeskoczyła z motorynki. Mi jakoś udało się przejąć kierownicę i opanować sytuację na tyle, że we w miarę kontrolowany sposób położyłem motorynkę na boku i starłem sobie tylko kolano i udo oraz lekko wykrzywiłem stopkę. Natomiast Ewa szorowała na cyckach jeszcze dobrych parę metrów, bo jej pomysł zeskoczenia z motorynki w locie nie okazał się najszczęśliwszym wyborem. Tak czy siak mam nadzieję, że to była właśnie ta gleba, o której mówią motocykliści i że drugiej już miał nie będę. Jakie były dalsze losy motorynki, zapytacie? Ano nieciekawe. Właściwie to z czasem z niej wyrosłem i zaczął mi się marzyć jakiś bardziej dorosły środek transportu, którym był zielony maluch 126P, rocznik 1977, ale to już historia na całkiem inny filmik.
Dlatego z czasem moja motorynka popadła w zapomnienie, zwłaszcza że coś tam się w niej srogo popsuło. Nie pamiętam już co, ale wiem, że sprzęt został dość trwale unieruchomiony, dlatego sprzedałem go w końcu za jakieś grosze mojemu kuzynowi. Temu samemu, który lata wcześniej próbował nauczyć mnie jeździć na motorynce, a mój rajd skończył się na drzwiach od garażu taty. Wydaje mi się, że całkiem niedawno widziałem tę moją starą motorynkę pod stertą gratów u kuzyna w garażu. I tak sobie teraz myślę, może bym ją nawet odsprzedał. Ale jeśli tak, to mam nadzieję, że nie po cenach rynkowych, ponieważ te obecnie sięgają niebotycznych kwot. Zdekompletowana motorynka Pony to kwota nie mniejsza niż 5000 zł. Natomiast za dobrze utrzymany egzemplarz wraz z dokumentami trzeba obecnie zapłacić minimum 8000, ale są egzemplarze, za które ich właściciele wołają 10, 15, a czasem prawie 20 tysięcy. Cóż, widocznie taka jest cena sentymentu, bo czy sama motorynka Pony, biorąc pod uwagę jej tak naprawdę siermiężny wygląd, mizerne osiągi i co tu dużo mówić, awaryjność, naprawdę jest tyle warta? No nic, tak to mniej więcej wygląda. Mógłbym wygrzebać z pamięci jeszcze kilka anegdot, ale kto w tamtych czasach miał motorynkę, komara, ogara czy jakikolwiek inny podobny sprzęt, doskonale wie, o co chodzi. Każdy doskonale pamięta kombinowanie jakiejś odrobiny paliwa, żeby móc się przejechać, odpalanie na pych i wożenie kumpli na baku. Ależ to były czasy. A wy? Czy ktoś z was miał motorynkę lub jakiś inny, podobny sprzęt? Podzielcie się koniecznie swoimi wspomnieniami w komentarzach, a tymczasem trzymajcie się. Cześć.